Hej moi drodzy, dzisiaj chcę dla Was nagrać kolejną zupę. Zawsze Wam pokazuję tylko wywar, więc myślę, dzisiaj Wam pokażę, na czym w większości przypadków gotuję swoje zupy. Tutaj się gotują takie kości żeberkowe, odschabowe. Widzicie, tutaj mi troszeczkę zaparowuje. Z dodatkiem soli, kilka ziaren ziela angielskiego i listki laurowe. I to będzie baza mojej dzisiejszej zupy. Jeszcze Wam nie nagrywałam. Będzie to krupnik. Krupnik lubi być gotowany na tłusto, czyli jak widać, nie jest to jakieś danie dla osób, które nie tolerują, nie jedzą mięsa. Jak się oczywiście ugotują te moje kości, wy też możecie sobie, jak lubicie, na drobiowych kościach ugotować, czy wołowych, to już tak naprawdę nie ma znaczenia, jak ktoś coś lubi, ale najlepiej właśnie jest krupnik gotować na mięsku. Nawet sobie można później to mięsko podrobić, jak ktoś lubi, do zupy, czy zjeść osobno. Niektórzy drobią, niektórzy po prostu wyciągają sobie, zjedzą sobie tak, a nawet wkrajają kiełbaskę, to już jest dowolność. Oczywiście jak się ugotuje ten bulion, to powyciągam te kości, to mięsko, przecedzę na sitku, żeby żadnych tutaj nie było, żadnych resztek kości, i potem na bazie tego będziemy robili krupnik. Pokażę, jak to u mnie będzie wyglądać. Mam już przygotowane ziemniaki ubrane, oczywiście one pójdą, pokroję je w kostkę. Kostkę tak jak ktoś lubi, grubsza, drobniejsza. Ja używam, jak wiecie, do zupy tych moich mieszanki tych warzyw, które robiłam. Jest tu marchewka, por, seler, natka pietruszki, natka pora, w zależności co tutaj, nie powiem Wam dokładnie co było, ale ogólnie miks takich warzyw, taka jarzynka. A jak ktoś nie ma, normalnie używamy świeże warzywa. I oczywiście kasza jęczmienna, myślę, że jak na moją zupę w tym garnku będę gotować mniejszym. Pójdzie chyba dwie torebki. Nie wolno dużo dawać tej kaszy, bo kasza nam pęcznieje i potem nam się zrobi Jedna wielka klucha, tak więc z początku się wydaje, że zupa rzadka, rzadka, ale jak się tej kaszy jęczmienna zacznie gotować i nam napęcznieje, to możemy mieć problem. Możemy nawet nożem kroić. Więc widzimy się później. Będę pokazywała, oczywiście śmietana będzie potrzebna, przyprawy, które zazwyczaj używam, czyli później pokażę co i jak będzie dalej. Więc przejdźmy teraz do kolejnego etapu robienia tej mojej zupy krupniku, jak mówiłam wcześniej. Tutaj już był przecedzony ten mój wywar z tego mięsa, którym pokazywałam. Wrzuciłam ziemniaki tutaj pokrojone w taką kostkę i już te ziemniaki ugotowałam prawie do miękkości, ale nie do końca. I przystąpmy do dodawania pozostałych składników. Więc tak, tutaj jest, w szklance sobie wysypałam, przycięłam dwie torebeczki tej kaszy, którą Wam pokazywałam. Możecie też użyć kaszy takiej na wagę, czyli szklankę kaszy wsypuję tutaj. Oczywiście to wszystko razem będzie się gotowało. Więc następne jest te moje warzywka. Oczywiście całego słoika nie daję, ale jak nie macie, jak mówiłam, normalne warzywa używamy do zupy. Myślę, że około pół słoika będzie. Będzie jeszcze na jakąś inną zupę. Przemieszam. Dodam do tego, przyniosłam, tutaj mam taką małą kulkę zamrożonego pora. Możecie dać świeży, ale możecie pominąć, jak ktoś nie lubi. I tutaj zamrożony koperek przygotowany. Oczywiście majeranek. To wszystko pójdzie za chwilę do gotowania. Na razie soli nie daję, bo mięso było solone. Pieprz prawdziwy. Odstawmy. Tutaj jest Taka przyprawa, ale kucharek to akurat kucharek nie jest. Pokazywałam na filmie taki z Biedronki przyprawa, ale coś takiego jak kucharek. Łyżkę tej przyprawy dodam. I właściwie tutaj powiem Wam, wychodzą wszystkie już składniki, tylko później będziemy śmietaną z mąką to zaprawiali. Oczywiście jak krupy się gotują, kasza, to ona podwoi swoją objętość. Jak mówiłam, nie wolno za dużo kaszy dawać, bo będzie bardzo gęste, a po wystygnięciu to można po prostu ukroić nożem. Czyli ja idę gotować i widzimy się przy zaprawianiu. Wszystkie składniki w krupniku już się ugotowały. Wygląda to w środku mniej więcej tak. Teraz będziemy go zabielali śmietaną. W tym celu muszę wam troszeczkę od tego. Mam tutaj pół śmietany, u mnie akurat dzisiaj 12. Sobie tutaj z rogów. Więc robimy tak. Dajemy szczyptę soli. Może tak, żebyście lepiej widzieli. I teraz do tej śmietany postaram się nabrać z wierzchu. Nabieram płynu do zahartowania tej śmietany. Mieszam. I kolejną rzeczą, no momencik, jaką tutaj zrobię, to dodam mąkę. Można też, jak ktoś lubi, zasmażkę robić. Wymieszam dokładnie. Mi tu grudki nie powstawały, bo jest ciepłe. Potem te grudki to one będą. No, po palcu sobie polałam.
O, będzie wymieszane. Odstawię. Przestawimy tutaj w dalszym ciągu tą naszą zupę. Już teraz można troszeczkę Was dać do dołu. I mieszając tutaj wlewam tą moją zaprawkę. I jeszcze to chwilę pójdzie się pogotować. Te składniki. I krupnik już jest gotowy. Momencik. Wygląda tak. Wiele się nie zmieniło, jest tylko zabielony. Tutaj sobie przygotowałam miseczkę, będę sobie zaraz nalewała. Chlebek oczywiście, wiadomo, łyżka. Ja sobie dzisiaj zrobię, kochani, w ten sposób. Mam tutaj paróweczkę. Dzieci w sumie też lubią. Tą paróweczkę sobie ubieram ze skórki. Po prostu sobie krajam. Zupa jest dopiero zdjęta z ognia. Tą paróweczkę zalewam gorącą zupą. Troszkę gęstego, troszkę rzadkiego. Mieszam. Mówiłam, możecie sobie mięsko podrobić, możecie sobie kroić kiełbaskę. Ja jeszcze sobie doprawię pieprzem i solą. I krupnik gotowy. A ja się żegnam z wami. Pa!